Hasiek, gdzie jest skin Robina, ja się pytam. Hasiek!
A, to jest przez przebranie. A możesz wejść w przebranie?
O, Hasiek. Mogę się turlać.
Co, jak się turlasz?
O, turu, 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 widziałeś? Hasiek, widziałeś?
Jak się turlasz?
<laughs> Spację przytrzymałem. Jak skakałem z powierzchni, zoa, zoa. Turu, turu.
O <laughs>
<laughs> O, ty kur... <laughs> O, odpaliłem maskę jakąś, ty.
Ty, ale
To jest Minecraft dalej?
chyba nie możemy ci zmienić skina.
Możesz zawsze oszukiwać, że jestem Robinem twoim.
Maciek, czemu ubrałeś mój strój?
<laughs> Nie wiem, pomyliłem się.
Maciek, mówiłem ci, nie zakładaj mojego stroju.
Co? Ale chciałem być podobny jak ty, chciałem być z tobą, chciałem być Batmanem, chciałem też reagować na te znaki.
Patrz! Patrz sygnał, musimy działać.
Tak. O kurde.
Bo justice. Tam idziemy.
A Justice co to jest? Jakiś owoc?
Sprawiedliwość.
A dobra, myślałem, że owoc już jakiś.
Nie. I nie mów tak jak ja, Robin.
Arr. Dobra. A to jak ja będę gadać takim tępym głosem, <laughs> to ja nie wiem, czy do Robina mnie nie przygarną. Batman.
Patrz, mój Robinie. Pa!
<laughs>
Nie rób tak. Musisz zrobić lepiej.
Czekaj.
Patrz, widzisz?
Jak ty używasz takie bat sygnały?
Musisz użyć Bat-Hooka.
Uwaga, uwaga, używam bathooka.
Dobrze, Robinie. Ale dalej strój musisz wyprać i mi oddać.
To do szafy powinieneś mnie zaprowadzić.
Widzisz? Tam musisz.
Robinie.
Hop.
Ojoj, o czekaj.
Musisz na blok.
Za krótkiego mam.
Blok sprawiedliwości.
O czekaj. O, źle, źle, źle. Kurde, to jest cięższe niż myślałem.
Maciek tutaj, dobrze.
A, dobrze. Od razu było powiedzieć.
Patrz, a teraz musimy siu. Musimy zrobić ziu.
Dobra, uwaga. Testuję.
Ziu. Dobrze, Maciek.
Ej, ale ładnie lecę, co?
Maciek, dobrze, a teraz musisz użyć bat bumerangu, żeby... Widzisz?
O, ej, mogłeś mi dać to zrobić, Batman, nie rób tak.
Ziu. Batman 2 Robin, znaczy nie. Ja tu jestem Batman.
No, spadłem, ale to jest nieistotne.
Batman.
Zapomniałem biec.
Musimy tam wrócić, patrz. Używamy Bathooka.
Tak, to na czerwone skałki, dobra, używam. A, znowu spadłem. <laughs> Coś jest nie tak. Z moim bathookiem coś jest nie tak. Z twoim też, bo spadłeś?
To ze mną jest coś nie tak. To nie wina Bathooka.
To, ej, kurde, to jest wina bathooka.
Batman, ogarnij się, musimy iść dalej.
Czekaj.
Znaczy Robin, ja jestem prawdziwy Batman.
Nie troluj. Nie troluj mnie. Zrób mi na tego, szybko, szybko, dobra, daję, daję, daję.
I teraz musisz skakać. Dobrze.
Teamplay poszedł, dobrze.
Dobrze, Robinie.
W tej historii to ja jestem Robinem, ty jesteś Batmanem, pamiętaj.
Robin wali kartony z pięści.
Tak. O! Użyłem trochę tego. Batmobilka. O! Drzwi się otworzyły gdzieś, słyszałem. O, tutaj pięścią mogę uderzyć. Pum, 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 pum.
Dawaj!
Słyszałeś?
Dawaj! Robin!
Ring! O!
Robin! Robin, bij ich!
Aaaa!
Bij ich!
Lewy, prawy, lewy, prawy! Jak Rocky Balboa uczył mnie.
Dobrze, Robin! Co to jest?
Kupę zrobiłem. Oko.
Użyj detektywistycznej wizji!
No właśnie, a detektywistyczną wizję właśnie wcześniej mówiłem ci. Co ty mnie bijesz?
O! Musisz skradać się, Robinie.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Użyłeś to? Użyłeś tą wizję?
Tak, musisz się skradać, Robinie.
Ale pod którym użyłeś wizję? Szukam jej.
Musisz shifta użyć, Robinie.
Używam shifta, dobra. O, dobra, idę, faktycznie. Ale tu o co chodzi?
Musimy
Na książki muszę uważać, żeby ich nie przeczytać?
przejść labirynt pana zagadki.
Aha. Dobra, idę, idę. Ale kurde, ja już się zgubiłem. <laughs>
Idź za znakami zapytania, Robinie.
A, idę, idę. A to od razu było powiedzieć, a nie. Przecież wiesz, że jestem głupszy. Czekaj, tutaj.
Robin, czemu ty taki jesteś?
Widzę znak na niebie cały czas. A czemu po cichu? Halo?
Nie wiem, już możesz iść normalnie w sumie.
No przecież cały czas biegnę, no nic się stało. <laughs>
Robin, musimy się dostać na górę.
Tak. Dobra.
Bat bumerangiem, co? Bat grappling hookiem.
<laughs> A Bat Grappling Hook, dobra. Ciężka nazwa, mogłeś coś lepszego wymyślić.
Słuchaj, to pewnie Joker znowu coś od Janie Pawlił.
Tak. Okej. A! Co jest?
Musimy go pokonać znowu.
Wystraszyłem się. Uważaj, żebyś tak nie dostawać, bo mnie to boli wtedy.
Patrz, a tu jestem ja z moim starym.
I...
Widzisz, jaki przystojny, znaczy tu jest Bruce Lee.
Tutaj, po prawej? <laughs> To twój stary?
Tak, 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 tak.
A na lewej twoja mama? Dobra.
Tak, tak, dokładnie.
Dobra.
Robinie, idziemy do Batcave'u.
Idę. A!
Patrz, zegar wybije 12.
Uuu. Nice, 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 odkryłeś to. A nie, bo to twoja chata. O! Znak Batmana mi się pojawił przed mordą.
Jeden, widzisz, bo ja jestem Batmanem, nie ty.
Jak to leciało? To, coś takiego było chyba.
Ty, nie wiem.
Mr. Wayne, over here.
Cześć. Lucius Fox, portal?
Kto to był Lucius Fox? W tym całym uniwersum.
To jest nasz kamerdyner.
Co?
No.
Przecież on tak się nie nazywał. Zamknij się. <clears throat> Nie, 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 żaden portal. Co to, co jest? Masz nietoperze w piwnicy.
Dobra, bo ja chcę... Halo.
Ta.
Wyłącz się. O, dobra, wyłączyłem. Mam mapę.
Jaką? I co tam masz? Boga.
No, mamy tu kilku przestępców do pokonania. Idziemy do komputera. Dobra, słuchaj, musimy pokonać któregoś z przestępców.
Ja bym...
Myślę, że Joker.
Joker pierwszy? Dobra, Jokera pierwszego.
Albo nie, bo nie znamy mapy jeszcze.
A dobra. A to kto to?
To jest... Właśnie, nie wiem.
<laughs> No to Harley Quinn weźmy.
Robin, chodź do mnie.
Ta, biegnę, biegnę, biegnę.
Jedziemy.
Uf.
O, czekaj.
Znaczy ja jadę.
To kurde, to jest na jeden... Co jest? Zostawiasz mnie, Batman! Przecież potrzebuję swojego Robina.
Nie, na górze masz guzik.
O. <laughs> Dobra. Już myślałem, że sam będziesz musiał popinać.
Weź swój Robinomobil. Wcale niepodobny do mojego.
Dobra, biorę. Nie, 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 nie. Chcemy zmylić przeciwnika tylko. Dobra, jestem gotowy.
Jedziemy, Robin.
Jadę, jadę, jadę.
Barobin.
<laughs> Parobin. <laughs> Jak parobin.
Pa, jaki mamy wodospad.
Gdzie?
No wyjechaliśmy z wodospadu.
Gdzie? A, z naszego wodospadu. Musiałem się odwrócić, dobra. Przecież wiesz, że nie jestem zbyt inteligentny, dlatego nie jestem Batmanem.
Dobra, czekaj. Dobra, lecimy do Harley Quinn.
Jadę, jadę.
Sprawiedliwość!
<laughs> Aaaa! Z pięści!
Z pięści ich, dobrze!
Nie mają szans, tego też kamerdynie. Aaaa! On strzela mnie.
Robin, pokaż co potrafisz. Użyj bumerangu.
Giń! Giń!
Zostaw to! Robin! Robin, my jesteśmy dobrzy.
Co? Co? Jak? Przecież biję przeciwnika, o co ci chodzi?
To jest hydrant.
Jak hydrant? A, rzeczywiście, przepraszam, panie hydrancie. A, tam jest przeciwnik!
<clears throat> Dobra, Robin, idziemy do Harley.
Creepera bije.
Szybko.
Bije creepera, poczekaj, bije creepera.
To nie jest creeper.
A co to?
<clears throat> O Jezu, nie, dobra. Ja już mam dosyć mówienia tym głosem. <laughs> Mi już...
Batman, nie poddawaj się! Batman! Wiem, że ciężko.
Robin!
To.
Robin! Nie rób Batmana! Mówię ci, dzisiaj ja jestem Batmanem, nie ty.
Ej, poczekaj, poczekaj, uderz mnie w głowę! Uderz mnie w głowę! Au! Ała, to bolało.
No, nareszcie, Robin.
O kurde, jest łatwiej mówić tak. Siema, siema Batman.
Robin, uważaj, mamy przeciwników.
Cio. Ile złoczyńców tutaj mamy? Zaraz pokonam ich wszystkich.
Słuchaj, szukamy Harley Quinn.
Wiesz, gdzie ona się... Poczekaj. <laughs> Nie ta tonacja. Bo zobaczyłem twój pyszczek i mówię, muszę być Batmanem.
Batman.
Gdzieś Harley Quinn. W Love Story, dawaj tutaj, Batman. Dawaj tędy.
Gdzie?
Tu, tu, chodź tu.
Dobrze, zawsze chciałem.
O nie, Batman. Ty coś wymyślisz mądrego zaraz.
Au!
No właśnie. O, Iwona mi powiedziała, że zginąłeś, to prawda?
Nie.
<laughs> Okej. Ale ich dużo jest.
Ja się tylko potknąłem.
Taktycznie ich biorę. Macie z mojego, z tego. Nie wiem, jak to się nazywa. Bumelang?
Batmerang.
Batmelang! A tak, Batmelang! Ale ich tutaj dużo, dużo w tym mieście. Ej, serduszko tutaj jest, jakbyś chciał podnieść.
Tutaj, Robinie, znalazłem cel naszej misji.
Biegnę. <laughs> O, jest Harley Quinn, na wprost nas.
Robin, mówię ci, przestań we mnie strzelać.
A co, mam podbiegać i ich bić?
Dawaj szybko. Poison...
To są dwie, poczekaj, którą bierzesz?
To Poison Ivy i ta druga, ta Harley.
Ja jadę z nimi, siema! <laughs> No jadę z nimi sobie, wiesz, zaprosiły mnie na imprezie.
Co?
Prawie.
Jakby tutaj się...
Wracajcie, sprawiedliwość! Tędy, Robinie. Chodź. Idziemy. Nie patrz się na to.
Oj, to będzie ciężka misja. O, co tu się...
Dasz radę, Robin.
O, ale się kręci! O kurde! W którą stronę mam iść? Batman! O, trafiłem.
Robin, jesteśmy w labiryncie luster.
Bo się pogubiłem. O nie. Nie Skradać się?
Musimy...
Dobra, ostrożnie, już idę za tobą.
Użyj pac, albo nie, nie używaj.
Już użyłem za późno, już gówno widzę.
To przytrzymaj prawy mięsień.
<laughs> A! Coś mnie ugryzło. A, to już duże.
To są zbiry Harley. Musisz uważać.
O, gdzie uciekłeś, Batman?
Chodź. Za tobą.
Za mną?
Za tobą.
A, tu!
Tu.
Batman, nie opuszczaj mnie tak.
Trzymaj mnie za pelerynę.
Dobra, trzymam. Dobra, idę za tobą cały czas. Idę. Cały czas, cały czas.
Musimy znaleźć wyjście stąd.
Dasz radę sam? Bo ja mam zamknięte oczy, idę tylko za tobą.
O!
A, pokonaliśmy zło.
Wysłannik Harley kolejny.
Ta.
Kolejny!
O, ale ty dobry jesteś, Batman.
No bo ja jestem sprawiedliwością.
Chodź tutaj, Batman.
Gdzie?
A! Nie wiem, bo już się zakręciłem wokół tej całej osi własnej. Już jest problem.
Podążaj lewą ścianą.
Podążam lewą ścianą? Chyba cię zgubiłem. <laughs>
Ja też się zgubiłem.
A ja ciebie zgubiłem, Batman! Musisz mnie uratować.
Idź lewą ścianą.
Tutaj są same szyby.
O nie, fuck, ja tu byłem już.
No. I tu szyba? Ej, jak to szyby? Wszędzie szyby są.
To są lustra.
Dobra, no to lustra, no. Ale nie odbijam się, to może szyby.
Nie.
O nie, ja już się zgubiłem. Musimy dotrzeć do samego końca jak coś.
Ja też.
Podążam za inną ścieżką, swoją ścieżką. O, udało mi się!
Co?
<laughs> O, idź, dobrze widzę twój ten nickname. Tu, dobrze, dobrze.
O. Brawo, Robinie, udało nam się.
<laughs> Udało się. Batman to twoja zasługa, byśmy tu nie dotarli.
Tylko ja, dlatego ty jesteś pomagierem.
No ja wiem, Batman. No wiem, ale uczę się od najlepszych, Batman.
Robinie, pokonaj pandę na...
Moje wyzwanie? Dobra, pando misi...
O co chodzi? Strzelaj w pandę na tym!
A, ona ma dużo HP!
Ty!
Lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy.
Zepsułem! Piniadę!
Lewy, lama mnie pluje.
Chodź, chodź tu, Robinie, szybko!
O kurde, dużo ich.
Piniatę! Trzeba strzelić w piniatę!
A skąd wiesz?
No.
<laughs> Jaką piniatę trzeba strzelać? Ty z dupy se to wziąłeś, Batman, chyba.
Ale nie.
<laughs> O, o.
Chodź tu, Harley.
Kolejne, kolejne, kolejne. To walka z bosiem jest prawie. To tak strzelam, strzelam, strzelam cały czas.
Strzelaj.
Panda do nas nie dojdzie.
Rzucaj batmerangiem.
Cały czas rzucam. Lama też dostanie.
Batrangiem.
O kurde, ona się zamieniła w zwykłą pandę, o nie! A! Jeszcze jedna.
Idzie kolejna.
A!
Jeszcze jedna. Jeszcze jedna.
A co to, jak Leosia?
Ta.
Dobra, lecimy do góry.
Dobrze, musieliśmy tu wejść.
Tutaj odkryłem, do góry trzeba iść.
Robinie, czekam na ciebie.
Po której ty stronie? Czemu po drugiej stronie? A dobra, bo można iść dwoma wejściami. To było smart. Gdzie musimy polecieć teraz?
Musimy użyć bat peleryny i tam dolecieć.
Tam do góry?
Tak.
A! <laughs> Nie wyszło mi, dobra, jeszcze raz próbuję. Idę do góry, spokojnie, tego nie było. Teraz trzeba użyć tutaj.
Dobra.
Pyk. Batmanie, pokaż mi.
Bat peleryna.
Ty cały wylądowałeś to? Ej, jak ty tak dałeś radę lądować wysoko?
Dobra. Jednak nie trzeba było tutaj przyjść.
<laughs> Aha. No to jak myślisz, gdzie trzeba?
Robinie, słabe wskazówki mi dajesz.
Ej, ale tak mi robił ten Bat Radal, no.
Tędy, Robinie.
Czekaj. Dobra, ale to gdzie?
Tu. Tymi pnączami.
Dobra. A no tak, bo ona zostawiała.
Albo raczej tu na dół.
Widzisz, biegnę? Ale tu jest dużo przeciwników.
Uważaj na Pokemony.
A dobra. Jaka to jest? Z której to jest w ogóle części Pokemonów? Bo już nie oglądałem tak daleko.
Ja nie wiem, ale tu jest krowa.
O, ten śmierdzi, ta śmierdzi, śmierdzi klowa. Nie wolno podchodzić, jaka ziowana jest.
Rzucaj, rzucaj w nią.
Rzucam, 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 rzucam cały czas. O, dobra, udało się.
Harley ma dużo swoich pomocników, ale ja mam swego Robina.
Bardzo dużo. Dobra, olewam te Pokemony. Lecę dalej. Nie chcę ich, za dużo ich.
Chodźmy, chodźmy dalej.
To jakieś, to nie są jakieś rzadkie kaszuale to są. A!
Oje!
O nie, zaraz śmierć. No nie mogę ją zniszczyć. Batman, co ty dałeś mi jakieś sztuczne
Nie, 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 one są okej.
bat banany?
Ty, ja muszę zrobić przerwę, muszę siku.
Bat banany to są.
<laughs> Nie umrzyj. Robinie!
Biegnę.
Poison Ivy tu jest!
O, biegnę, już ci pomogam. To jest walka z bossem teraz. Jak myślisz, którym rzucać? Rzucać bumerangiem? Ma tarczę jakąś dziwną. Tą wyżej, Harley Quinn.
Czekaj, jeszcze nie wiem co.
A, trzeba pomagiereniów tych po prawej, po lewej niszczyć.
O! Dobra, szybko! Rozwalmy ją.
Czarodziei trzeba niszczyć. Dobra, udało się. A, jest, zeskoczyła! Zeskoczyła! A! Ona chyba leci na mnie.
Użyj pięści!
Nie, używam bumerangów, co?
Robin, ale ja nie wiedziałem, że ty to z takimi jesteś taki, wiesz. Nie możesz się z nią spotykać.
Jak to moja ex? Jak to moja ex jest? A?
To dlatego cię tak nienawidzi.
No nienawidzi mnie, ale to przez nią, nie moja wina.
Rzucaj, Robin, merangami.
Rzucam, rzucam, rzucam.
Ale się cieszysz, co? Dostajesz po mordzie.
<laughs>
<laughs> Bat bumerangiem. <laughs>
Dawaj, dwa
Bat... Kurde, obroniła się.
Co ona robi? Ona kręci śmigło, uważaj.
A. Ty.
<laughs>
Ciekawe, gdzie się nauczyła. Pomóż mi, pomóż mi, bo ona na mnie fokusuje chyba.
Nie mogę.
Nie biegaj za mną. Nie biegaj za mną. Poczekaj, tutaj trzeba coś na pewno zrobić.
Dawaj, kolejna faza. Najpierw pomagierów.
Dobra. Udało się, udało się.
Ale hera strzeliłeś.
A! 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 Ej, ile chłopca mi zablała! Ona jest lepsza niż poprzednio.
Robin, jestem trochę pijany i nie trafiam do końca.
To nie pij tyle! A!
Trafiam w ciebie.
Dobra, musisz z wyprzedzeniem rzucać, musisz wyprzedzeniem rzucać. Ona się na mnie fokusuje, dobra.
Ja po prostu jej spuszczę. Sprawiedliwość.
Dobra, ja też. Jakie odgłosy ona wydaje dziwne, co?
Dobrze. Teraz
O, teraz mamy Harley.
patrz, jej koleżanka przeszła.
Lamę, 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 lamę. Ej, ona sipsia, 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 sipsia.
Ona ma obronę, szybko.
Dobra, już biegnę.
Zabijmy sprawiedliwość.
A, już biegnę, biegnę, biegnę. Harley dostaniesz.
To ex-Jokera chyba.
Ta, to jest ex-Jokera. Ej, dobra, za jednym, pierwszym razem.
Dobrze.
Ej,
Ona bomby jakieś stawia. Uważaj.
Kupy robi, kupy robi. Uważaj na te miny. Ej, i to ile ona stawia?
O, nie wpadnij na nie.
No ja nawet nie chciałem. Ej, ja muszę uciekać, czy co, cały czas? Czemu ona na mnie? Przecież z tobą nie byłem. <laughs> Uważaj.
O!
Oho. Ale umiejętności... Szybko, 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 póki nie możemy młota wyciągnąć.
Szybko, szybko, szybko dają. O nie, już nie możemy. Uważaj na nią.
Możemy, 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 zobacz, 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 zobacz. A nie, już nie, już nie, już nie, faktycznie. Co, no gdzie ona uciekła?
Tam na górze. Rzucaj w nią.
O, jak ona rzuca. Nie, to ona rzuca. Ty zabierasz HP?
Ale też rzucaj w nią.
A dobra, dobra, rzucam.
Ona gra z nami w baseball.
A, dobra, ale ja nie chcę odbijać takiej pałeczki.
A jak wszyscy wiemy, sprawiedliwość jest jedyną grą, jaką gramy.
No oczywiście, że tak. Zobacz, jeszcze dwa hity i... <gasps> Dosłownie nic tam nie stało, nie? A, ona leci teraz.
Uważaj.
Musimy uważać, bo ona teraz zostawi swoje kubki. Bobki zostawi. Jak mój króliczek, tuptuś. <laughs>
Szybko, turlaj się, taktyka turlania się.
Ale nie biegaj tam, gdzie ja i nie biegaj za mną po prostu, bo ona wtedy się fokusuje na ciebie i na mnie. Aaaa!
Dobra, jestem bezpieczny.
Aaaa! O, o.
Robinie, walcz sam.
Jak sam?
Ała!
Dobra, pomogę ci.
<laughs> Jak ja zaraz ginę! Musimy lamę zniszczyć!
Sprawiedliwość!
Ała, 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 ała!
Oj, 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 uważaj, Robinie.
No właśnie, ja już prawie ginę. Ona biegną za mną, czy nie?
Nie. Teraz ja ich powstrzymuję.
Dobra, rzucam z góry. O, serduszko, serduszko muszę podnieść. Udało się.
Szybko! Musimy Harley pokonać. Najpierw nią.
Dobra, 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 dobra.
Naprzód, Robinie! Ja się zajmę Poison Ivy.
Dobra, już ci pomogę.
Ale wpierdziel. Nie, nie, miałeś Harley się zająć.
Wiem, ale chciałem ci pomóc, bo ona z tyłu za mną mnie bardzo bije.
Robinie!
O, dobra, pokonaliśmy ją, teraz została nam tylko Poison Ivy.
Dobrze, Robinie! Teraz ona! O nie!
Aaaa! Co ona puszcza?
Uważaj!
O, jakieś te ultimatum puszcza nam tutaj teraz. O nie, o nie, o nie, o nie. Aaaa!
Sprawiedliwość!
Lewy, prawy, lewy, prawy. Co się O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie.
Batmerang!
Dałeś radę? Pokonałeś ją? Batman, dałeś radę?
Sprawiedliwość! Złapani!
O kurde, tutaj podnieś to, że użyłeś. Ale daliśmy radę. Co jest? Uuu.
Mamy nowy gadżet! Mamy bat roślinę teraz!
Wow! Batman! Batman!
Jestem przy komputerze.
<laughs> Wróciłem.
Następnym razem złapiemy innych przestępców.
Pszczołę?
Teraz odpocznij.
Firefly'a złapiemy.
Chociaż zło nigdy nie śpi.
Dobrze.
Przygotuj się.
Dobrze.